Nie, mnie to nie nagrywaj!
Trzymaj teraz, żeby mi nie...
Z dołem nie pasi, nie pasi, nie pasi. Cześć Daniel.
Cześć.
Albo Daniel Grzyb, może tak, bo w ten sposób najłatwiej Cię znaleźć na YouTubie.
Tak.
U nas na naszym kanale może jeszcze nie jesteś na tyle rozpoznawalny w tym sensie, że nie mieliśmy wcześniej jakichś wspólnych projektów i chciałabym Cię tak pokrótce przedstawić, kim jesteś, czym się zajmujesz, a tak na dobrą sprawę fajnie jakbyś sam to zrobił, bo zrobisz to najlepiej.
Okej, przedstawię się jako wasz stały klient może na początek. Długoletni już, dlatego że wasz materac do samochodu, który dostałem od was jakieś 5 lat temu, przejechał ze mną już całą Europę i może to jest taki najlepszy wstęp. Podróżuję Teslą, generalnie samochodami elektrycznymi po Europie, prowadzę wypożyczalnię i prowadzę kanał na YouTubie, gdzie przybliżam użytkownikom elektromobilność. Pokazuję, jak wygląda podróżowanie samochodami elektrycznymi w Polsce, użytkowanie i dużo właśnie podróżuję po Europie. Właśnie na takich materacach jak tutaj za nami już zjechałem kawał świata. Jestem wielkim fanem i
I z tego co wiem, masz dużo projektów, bardzo dużo.
tak.
Prowadzisz je z biura czy z samochodu?
Głównie z samochodu, z trasy albo z domu. Jakby biura fizycznie nie mamy, bo jakby w wszystkich moich firmach działamy tak, że działamy po prostu każdy u siebie albo gdzieś się spotykamy w jakichś coworkingach, bo mamy taką specyfikę pracy, że biuro po prostu by nas mocniej ograniczało niż rozwijało.
I można powiedzieć, że ten samochód to taki trochę drugi dom.
Tak, ten samochód, w którym właśnie siedzimy, to jest Kia EV6, którą wróciliśmy niedawno z wyprawy za koło podbiegunowe. Byliśmy na Nordkap. Dosłownie wróciliśmy 2 tygodnie temu i spaliśmy przez 10 dni, 9 dni z 15 dni wyprawy w samochodzie właśnie na waszych materacach. Więc i też właśnie pracowaliśmy w takich warunkach i żyliśmy, i jedliśmy, więc można powiedzieć, że czasami mamy takie projekty, gdzie faktycznie żyjemy w samochodzie i z niego nie wychodzimy.
A jak wspominasz czasy, kiedy spałeś w samochodzie, ale nie na materacu, a jak wspominasz je teraz?
Znaczy wcześniej jak spałem, to było takie, jeszcze zanim dostałem od was materac, to było takie spanie na kanapie, nie? Czyli tak, że gdzieś tam przy stacji ładowania po prostu albo się rozkładałem na fotelu, albo z tyłu się kładłem na kanapie tak poprzek, no ale wtedy już Damaris, moja żona, miała problem, no bo nie miała jak się położyć. A od kiedy zaczęliśmy podróżować z materacami, no to do dzisiaj zawsze się śmiejemy i powtarzamy, że materace są, mamy lepszy materac w samochodzie niż w domu. Bo
I to już jest taka wasza stała praktyka po prostu, tak?
tak, trudno mi się tutaj przyznać.
Składacie wszystko, materac i idziemy spać.
Tak, dokładnie. Trudno mi się tutaj trochę przyznać, ale musimy to zmienić, ale w domu mamy gorszy jakościowo materac niż w aucie i zawsze to powtarzamy i nawet wygodniej nam się śpi czasami w aucie niż w domu. Nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale chodzi o to, że jakby ta wygoda, nie wiem jak to profesjonalnie określić, ale ten komfort snu jest dla mnie lepszy na tym materacu w samochodzie.
A jesteś w stanie powiedzieć, Jaki materac macie? Wiesz w ogóle?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem. Coś tam talalaj chyba?
Okej, ale wiesz, że jest wygodne. A, z Talalajem.
<laughs> No to zapamiętałem, bo tak, bo tutaj to Markus zawsze to powtarzał, to jakoś tak mi ta nazwa przypadła.
Okej, dobra, to macie jeden z lepszych. Dobra.
No i mamy też, tu akurat mamy jakby taki pojedynczy materac, ale w Tesli stosujemy jeszcze pod materacem taki dodatkowy materac, taki wyrównujący, dokładnie.
Taką przekładkę jeszcze, tak?
No i to jest faktycznie komfortowe. Teraz dostaliśmy jeszcze poduszki, więc nie możemy się doczekać kolejnego spania, ale no naprawdę są wygodne.
A czy spotkałeś może już takie osoby, które no, poruszają się chociażby Teslą albo innym elektrykiem i też na przykład śpią na takich materacach? Może wy polecaliście? Jaki jest feedback? Są też zadowoleni? Jak to wygląda?
Znaczy, jest coraz więcej takich osób i my to trochę w Polsce zapoczątkowaliśmy, jeżeli chodzi o podróżowanie samochodami elektrycznymi i też dużo osób pyta, gdzie takie można kupić, skąd je mamy. Sami kombinują, na przykład kupują, nawet spotkałem się z takimi przypadkami, że ludzie kupują materace dmuchane, takie plażowe i po prostu na nich śpią, żeby mieć cokolwiek, jakiś zalążek. Ale jeżeli mówimy o takim profesjonalnym spaniu w samochodzie i takich wyprawach, no to zdecydowanie to jest najlepsze rozwiązanie, bo jest najwygodniejsze po prostu. Jeżeli jesteśmy w podróży i musimy być pełni sił i musimy, nie wiem, gdzieś mieć energię, żeby chodzić w górach, czy pracować, czy robić setki czy tysiące kilometrów w krótkim okresie czasu, no to sen jest niezwykle ważny, dlatego uważam, że lepiej zainwestować w taki porządny materac.
A powiedz mi, bo tak jeszcze właśnie nawiązując do tych projektów, których jest bardzo dużo, obiło mi się o uszy, że taki jeden kolejny to jest chociażby też właśnie sprzedaż materacy stricte pod samochód i poduszek do elektryków na waszej stronie, tak?
Mhm. Tak.
W waszym sklepie.
Tak, tak. Zgadza się, planujemy w zasadzie od dzisiaj już oficjalnie można powiedzieć, że na naszej stronie, w naszym sklepie evpark.shop są dostępne materace i będziemy je sprzedawać do różnych elektryków. W tym momencie są one dostępne dla Tesli i dla Kii, w której siedzimy, ale będziemy systematycznie cały czas wprowadzać do kolejnych modeli elektryków.
Dodając nowe do oferty.
Tak.
Okej. A może tak zechciałbyś się podzielić już teraz, nie mówiąc tutaj o waszym biznesie, o naszym, tylko taką po prostu ciekawostką, żeby zakończyć tą rozmowę takim trochę śmiechem, żartem. Jaka była twoja taka najśmieszniejsza sytuacja, jeśli chodzi o podróże właśnie Teslą?
Najśmieszniejsza? Ojej, trudno.
Co będziesz wspominać?
Wiesz, ja mam przejechane już 800 tysięcy kilometrów elektrykami, z czego większość to Tesla, więc ciężko mi coś powiedzieć.
Wow.
No, są sytuacje, które mogą być dla niektórych śmieszne, takie jak rozładowanie się samochodu, co mi się 3 razy przydarzyło, i holowanie samochodu. I to było w centrum Poznania, gdzie ludzie po prostu się śmiali, to było z jakieś 4 czy 5 lat temu i to takie było, nie wiem, wrażenie, haha, masz swoje...
To był początkujący Daniel Grzyb, który się uczył i mówił: o Jezu, o Jezu.
Tak, tak. <laughs> Tak, i wszyscy mam wrażenie tak, haha, masz swojego elektryka, widzicie, to nie ma sensu.
No.
To mogło być dla niektórych śmieszne, dla mnie akurat wtedy nie było, ale poza tym Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Jest dużo momentów takich pozytywnych, które dobrze wspominam, te wszystkie podróże i ja zawsze powtarzam, że podróż elektrykiem spowodowała, że po prostu otworzyła trochę nam drzwi do świata, bo
I jesteś obywatelem nie Polski, a całego świata na dobrą sprawę.
dokładnie, całej Ziemi, a może wkrótce i nawet i Marsa albo innych planet.
To ci daje tą możliwość.
<laughs> Ale to jest piękne. Ja bardzo lubię podróżować i cenię sobie to i uważam, że samochody elektryczne dały mi taką wolność w podróżowaniu z racji tego, że ta podróż jest bardziej ekonomiczna, nie trzeba aż tak bardzo liczyć kosztów, czasami można taką podróż zrobić za darmo i jeszcze jak można spać w samochodzie i na przykład oszczędzać jakieś środki po to, żeby przeznaczyć je na kolejne podróże. Już tutaj nie chcę, żeby to brzmiało tak, że oszczędzam na hotelach, żeby, nie wiem, zarobić na samochód, ale chodzi o to, że po prostu to jest fajna przygoda.
Ale koszta się liczą, tak?
Tak, i to jest fajna przygoda, że możemy sobie jechać na kemping w Chorwacji i na przykład 2 dni spać sobie w samochodzie, czy tam pod namiotem przy samochodzie. No to jest coś niesamowitego, nie do opisania. I zauważyłem taką sytuację, że bardzo dużo użytkowników elektryków, czy nawet właścicieli Tesli, gdzie mogłoby się wydawać, że to są osoby majętne, często przedsiębiorcy, biznesmeni, którzy mają pieniądze, ale szukają tych dodatkowych wrażeń. I tu już nie chodzi tylko o finanse, ale chodzi o te dodatkowe wrażenia i to jest coś niesamowitego, że nawet w trakcie ładowania można się godzinkę zdrzemnąć i na trasie długiej poznać nowych ludzi i po prostu czuć się lepiej.
Albo poznać nowych ludzi.
Więc to jest piękne.
Super. Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie.
Dziękuję również.
Cieszę się, mam nadzieję, że do następnego. No i życzę dobrego spania.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dobranoc. <laughs> Dobranoc wszystkim.